Witam. Dzisiaj chciałem pokazać, jak zamontować podgrzewane manetki w Hondzie Forza 125. Honda 23 rok produkcji. Manetki oryginalne. Myślę, że nie zajmie więcej niż 30 minut. Tu mam trochę od tyłu, wstępnie już rozebrane, ale za chwilę jeszcze i tak, jak przeprowadzę przewody od manetek przez otwory technologiczne, jeszcze raz złożę plastiki i jeszcze raz rozłożę, żeby pokazać, że to nie zajmuje więcej niż 5 minut. Jest 5 wkrętów na śrubokręt krzyżak. Ja tutaj sobie tak przykleiłem na razie taśmą pomocniczo, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Druga. Kabelki puściłem tędy na razie. Proszę zwrócić uwagę, że nie mam rozebranego licznika oraz lampy. Kabelki poprowadziłem tędy do wtyczki. Pokażę od spodu, jak to wygląda. Przekręcimy sobie koło nie, w lewą stronę, żeby mieć lepsze dojście. I nam się pokazuje. O, tutaj, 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 niech się zmieszczę. Cały pakiet przewodów, gdzie jest wtyczka oryginalna do podgrzewanych manetek. Słabo widać, ale dojście, proszę, jest bardzo dobre. Za chwilę zrobię zdjęcie, pokażę lepsze ujęcie, gdzie są wtyczki. Nie trzeba kompletnie nic rozbierać poza plastikami na kierownicy. Jedynie ten plastik kierownicy, dwie śrubki. O, użyte narzędzia. Śrubokręt, taśma podtrzymująca manetki. Tak jak wspomniałem, 5 wkrętów. Plastik dolny kierownicy na 3 wkrętach. I tutaj oryginalna zaślepka kierownicy Hondy na zaczaski. Nie używamy nic, tylko siły dłoni. We wiązce wcześniej pokazane jest taka wtyczka zabezpieczająca. Wyjmujemy ją i wpinamy od podgrzewanych manetek. No i wszystko działa. Zamontowałem tak na próbę jedną i drugą, żeby pokazać, momencik, jak ładnie to działa. Proszę, mamy zapłon włączony. Nie, teraz jest zapłon włączony.
Na manetce mamy micro switch. Czerwony to bodajże piątka. Na wyświetlaczu nam się tutaj ładnie pokazuje. Ja będę zmieniał. Przyciskiem można wybrać 4, 3, 2, 1. Moc podgrzewania lub wyłączyć. Słychać, że przekaźnik wyłączył się od podgrzewanych manetek. Jeszcze pokażę tutaj. To jest 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Można nawet nie zwracać uwagi na licznik. Wystarczy zapamiętać kolory. Także łatwa i przyjemna wymiana. Założę manetki tak, jak mają być, są oryginalne. Oj, pokażę jeszcze raz. No, przepraszam, że od tyłu, ale założę plastik i zobaczą Państwo jak. Bardzo króciutko, myślę, że może 2 minuty mi zejdzie go zdjąć, nawet za pomocą śrubokręta. Nie muszę mieć żadnej wkrętarki elektrycznej, nic takiego. Także polecam zakup, montaż bardzo przyjemny, bo przede wszystkim nie wyciągamy zegara i nie demontujemy całego przodu. Żeby zdjąć rękojeść, ja po prostu wbijam śrubokręt pod gumę. Słabo widać, wstrzykuję odrobinę syntetyczny środek smarujący. Proszę, proszę. Jednym palcem schodzi. Także praca bardzo przyjemna. Zobaczymy, jak będzie z prawą manetką. Z prawą manetką troszkę gorzej. Jest już ładnie założona, bo trzeba było cały rolgaz wymienić. Żeby wyjąć tutaj z tych linek, to trzeba dwie śruby od spodu. Na koniec trzeba pamiętać o właściwym ustawieniu. O i wcześniej można jeszcze zapłon włączyć, sprawdzić, czy nic się nie podziało, czy nie zruszyliśmy jakiejś wtyczki. O proszę, stara manetka, stary rolgaz. Tutaj będziemy o tą zakładać na rolgaz. Także bardzo prosto. Proszę, nachodzi jedną ręką. Ja tam posmaruję jakimś odpowiednim klejem, żeby się nie ruszała. No i praktycznie gotowe. Poupychać kable w technologiczne miejsca, gdzie przewidział producent. To tutaj te haczyki różne. Oj, podgrzewane manetki gotowe.
Mamy zamontowaną osłonę. Pokażę, jak szybko można ją zdemontować. Wystarczy tylko śrubokręt. Jest w sumie 5 wkrętów, my odkręcimy tylko 2. Na upartego nie trzeba spodu w ogóle zdejmować. Teraz dopiero zauważyłem przy składaniu. Tutaj od boku mamy jednego wkręta, tutaj drugiego. Już odkręcimy. Momencik. Jeden odkręcony. Drugi odkręcony. Zdejmujemy zaślepkę. Tutaj łapiemy od tyłu, pociągamy do góry. O proszę, spadła. O i tutaj mamy jeszcze dodatkowy uchwyt na telefon, taki mocny. Występuje w oryginale, można kupić w serwisie. Na AliExpress chyba kosztuje 30 zł, ale mi się nie podobał, mi się podobał taki. I tutaj zostanie jeszcze zamontowana kamera. Gdy mamy odkręcone dwie śruby, wkładamy palec tutaj i odciągamy ten plastik. Nic się nie złamie, bo jest z porządnego tworzywa ABS. Mamy zdemontowany i mamy eleganckie dojście do instalacji podgrzewanych manetek. Jeszcze pokażę. Tutaj są śruby raz, dwa, trzy, żeby zdemontować dolny plastik. Ale jak powiedziałem przed chwilą, że na upartego wystarczy tylko przepchać tutaj kable z wtyczką od podgrzewanych manetek, resztę od dołu. Kable zabezpieczyć przez te prowadniki do przewodów elektrycznych. No i wszystko. Można jeszcze później usiąść i wyregulować kąt, pod jakim się chce mieć manetki. No i to wszystko. Proszę. Działa na wyświetlaczu. Ładnie wyświetla, który poziom chcemy. Zrobię zbliżenie. Proszę, poziom piąty, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy, 0. Podobno na piątym poziomie osiąga 110 stopni. Tak podaje producent, chociaż nie bardzo mi się chce wierzyć, ponieważ uszkodziłby się pewnie, manetki by się same z siebie rozkleiły.
Proszę, temperatura, jaką udaje się maksymalnie uzyskać, to 62 stopnie. A powiem, że to aż jest za dużo na ludzkie ręce, także bardzo dobrze grzeją. Jestem zadowolony. Jest jeszcze fajna opcja, bo nawet gdy zostawimy włączone, wyłączymy zapłon, włączymy od nowa, wyłączają się, także nie rozładują nam akumulatora. Można bezpiecznie zapomnieć o wyłączeniu, po prostu wyłączyć zapłon i to wszystko.